Głupi ludzie, idioci, ignoranci. Kim tak naprawdę są? Kogo z czystym sumieniem możemy określić tym mianem? Trafiłem niedawno na dość ciekawą definicję, której autorem jest francuski filozof Maxime Rovere. Nie ma tu miejsca na szczegółowy przegląd historii filozofii idiotyzmu. Wystarczy jedynie przypomnieć, że uczeni widzieli w nim przeszkodę na drodze do poznania, spełnienia moralnego, zdrowej dyskusji lub wspólnotowego życia. Idiotyzm nie ma w sobie niczego statycznego. Charakterystyczny jest szczególny opór, z jakim idioci podchodzą do wszystkiego, co chce się zrobić, by poprawić dowolną sytuację, łącznie z ich własną. Wiecznie starając się przeciwstawiać Twoim wysiłkom, spróbują zbić wszelkie argumenty niekończącymi się teoriami, zdusić życzliwość groźbami, na łagodność zareagują agresją. Jest jedną z głównych sił napędowych historii, siłą, która pomimo swojego zaślepienia, a właściwie dzięki niemu, wygrała dużą część dawnych bojów i wygra kolejne. W skrócie, trwałość tej siły można ująć słowami: idioci są uparci. Nie zrozumcie mnie w tym miejscu źle. Mam w sobie bardzo dużo wiary w ludzi i jak często głoszę na tym kanale, choć ludzie mogą robić bardzo głupie, bardzo złe rzeczy, to osobiście wierzę, że w każdym jest potencjał na zmianę, na poprawę. Z drugiej strony jednak chyba trzeba się uczciwie przyznać, że każdemu z nas zdarza się wejść w interakcję z drugim człowiekiem, czasami długotrwałą, w której rozpoznajemy opisane przez pana Rovera cechy. I na koniec języka aż ciśnie nam się określenie idiota. Jeżeli jesteście ciekawi, czym może być ten cały idiotyzm w życiu codziennym, skąd się on bierze i przede wszystkim jak sobie z nim radzić, samemu nie stając się idiotą, to zostańcie ze mną. A po więcej psychologicznej wiedzy, filozoficznych rozważań i dyskusji, poleceń literackich, a także podsumowań najciekawszych informacji z odcinków, zapraszam Was też na mój profil na Instagramie. Ten profil to Człowiek Absurdalny. Będę się dzisiaj opierał na wspomnianej książce Maxima Rovera Co zrobić z idiotami i jak samemu nie wyjść na idiotę. Muszę przyznać, że dawno nie bawiłem się tak dobrze przy książce, która w dodatku co rusz pozostawiała mnie z dość gorzkimi, bardzo złożonymi przemyśleniami. Osobiście uwielbiam to połączenie takiego czarnego, inteligentnego humoru z bardzo życiowymi, yy, praktycznymi rozważaniami. Jeżeli też lubicie ten typ książek lub też czujecie się po prostu przytłoczeni tą całą otaczającą nas głupotą i zastanawiacie się, co by można było z nią zrobić, to myślę, że w książce tej możecie znaleźć też pewnego rodzaju pocieszenie i trochę całkiem praktycznych wskazówek. Tak więc ja bardzo polecam książkę, link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka, a ja teraz przechodzę do zagadnienia idiotów. Rozdział pierwszy. Kim są idioci?
Idiotyzm rozumie się zazwyczaj potocznie jako przeciwieństwo inteligencji. Czy jednak wystarczy być inteligentnym, jakkolwiek i inteligencję jest ciężko zdefiniować, żeby na pewno nie być idiotą? W książce Maxima Rovera idioci są zbiorczym określeniem dość szerokiej grupy ludzi i zjawisk i polskie tłumaczenie też robi tutaj swoje, dlatego myślę, że warto przytoczyć przypis tłumaczki. Zdecydowałam się stosować w przekładzie słowo idiota, ponieważ najlepiej oddaje ono cały wachlarz postaw, głupotę, prostactwo, chamstwo i inne tego typu zachowania, które autor opisuje w książce. Celowo nie posługuje się on słowami głupiec i głupota należącymi do wyższego rejestru. Francuskie con i connard to właśnie odpowiedniki tępaka, durnia, idioty czy kretyna. Potrzebne jest tu zatem słowo potoczne i możliwie wieloznaczne. A paradoksalnie, zdaniem autora, idioci mogą być też całkiem inteligentni. Nie jest ani głupi, ani szalony, ani nawet podły. Doskonale wykonuje swój zawód. Prawdziwi idioci rzadko są tępakami. Kryterium nie jest więc też absolutnie sam iloraz inteligencji, czy nawet życiowa skuteczność. I muszę się w tym miejscu przyznać, że choć od zawsze uważam się w zasadzie za osobę inteligentną, dość inteligentną, to przez pewien okres mojego życia, myślę, że nawet dość długi, nieźle wpisywałem się w definicję takiego właśnie książkowego idioty. A uważam, że było tak dlatego, że pomimo gdzieś tam tej inteligencji, a trochę przez to, że właśnie czułem się osobą inteligentną, to też zachowywałem się, myślę, że tu pasuje takie określenie, często dość bucowato wobec innych ludzi. Byłem taki, bywałem taki zarozumiały, zdarzało mi się traktować ludzi z góry, tak dość protekcjonalnie. I myślę, że absolutnie inteligencja nie powinna być usprawiedliwieniem tego typu postaw. I często też spotykam tego typu ludzi w swoim życiu. Zauważam też, mam wrażenie, że pojawiają się oni też tutaj na kanale. Czasami takie osoby na przykład w komentarzach się aktywizują, które właśnie one mają wiedzę, często nawet różne życiowe doświadczenia, odniosły pewne sukcesy, zarabiają niezłe pieniądze, ale właśnie podchodzą do ludzi w taki bardzo ignorancki sposób, bardzo upraszczają pewne rzeczy, patrzą na innych ludzi właśnie z taką pogardą z góry. Myślę, że właśnie to nie ma nic wspólnego z taką prawdziwą inteligencją, z takim szerszym zjawiskiem pewnej mądrości, dojrzałości, takiej pełni człowieczeństwa, a raczej jest to naprawdę definicja, i tutaj się mocno zgodzę z autorem, pewnego rodzaju idiotyzmu. Wedle autora idioci to ludzie, którzy pomimo swojego często niezłego wykształcenia, umiejętności, zasobów umysłowych pozostają ignorantami, zamykają się na złożoność świata i innych ludzi, są pozbawieni empatii. Mają za to chorobliwe przekonanie o własnej racji i wyższości, tak, że nie dopuszczają do siebie w ogóle możliwości bycia w błędzie. A w związku z taką postawą i często niemałymi możliwościami, mniej lub bardziej świadomie szkodzą sobie i innym.
Idioci są więc przede wszystkim upartymi, zaślepionymi szkodnikami. Prawdziwi idioci też oczywiście uważają wszystkich dookoła za idiotów. I dlatego za największych idiotów autor uważa tych, którzy w swojej radykalnej ignorancji wszystkich pozostałych idiotów chcieliby się ze świata pozbyć. Ktoś by zakrzyknął, że trzeba ich unicestwić. Nikt, może z wyjątkiem największych idiotów, nie chciałby się do tego posuwać. Jeżeli więc akty idiotyzmu są czymś, czego istnienie w zasadzie musimy zaakceptować, to jak powinniśmy się wobec nich zachowywać? Czy możemy z nimi walczyć? Jeśli tak, to w jaki sposób? Autor bardzo dobitnie, już w samym tytule książki, zauważa, że właśnie spotkanie z idiotą jest w szczególności sytuacją, kiedy najłatwiej dać się sprowadzić do jego poziomu, zachować się jak idiota. Dlaczego tak się dzieje? Rozdział drugi. Jak nie wyjść na idiotę? Kiedy bowiem stykasz się z idiotą lub idiotką, natychmiast uruchamia się jakiś dziwny mechanizm, który stopniowo pozbawia cię własnej inteligencji. Znajdujesz się nagle w pewnej sytuacji, w której twój wysiłek, mający na celu zrozumienie, napotyka poważne przeszkody. Jedną z podstawowych cech idiotyzmu jest fakt, że pochłania on w jakimś sensie twoją zdolność analizy i w osobliwy sposób zmusza do używania jego języka, przyjęcia jego reguł gry. Krótko mówiąc, wciąga cię na swój teren. Spotkanie z idiotyzmem można porównać do spotkania z egzystencjalnym absurdem. Tak naprawdę nie ma idealnego wyjścia z takiej sytuacji. Co więcej, właśnie w niej najłatwiej jest zacząć samemu zachowywać się jak idiota. Autor Maxime Rovere w swojej książce bardzo dużo miejsca poświęca opisaniu właśnie takich pułapek, w które bardzo często wpadamy, stając oko w oko z absurdem idiotyzmu. Autor zauważa na przykład, że kiedy znajdujemy się już w interakcji z idiotą, nasz umysł bardzo często kieruje się tak zwaną ideą wyzwania. Uznaje, że jeżeli ktoś, kto pojawia się na naszej drodze, myśli źle, to naszą powinnością jest tego myślenia naprostowanie. Idea wyzwania każe Ci uznać idiotę za rodzaj opieczętowanego listu, którego jesteś adresatem i tylko Ty możesz otworzyć. Niektórzy będą twierdzili, że otrzymałeś go za sprawą przeznaczenia, inni, że wysyła go sam Bóg. Ponieważ jednak idiota nie byłby idiotą, gdyby racjonalna, dobrze uargumentowana rozmowa wystarczyła do zmiany jego poglądów. Dyskusja z jakimś idiotycznym poglądem przypomina też właśnie dlatego próbę dogadania się ze sobą dwóch osób, które mówią w dwóch absolutnie dla siebie niezrozumiałych językach. Sytuacja taka prowadzi raczej do dużej frustracji. Jak ciekawie zauważa autor, emocje są tym silniejsze, że z raz podjętej dyskusji z idiotą jest się też bardzo ciężko wycofać. Tym, co budzi w tobie wściekłość, co niepotrzebnie bruka wściekłością twój bunt, jest pewne poczucie odpowiedzialności, którym chcesz się wybielić, wywikłać z idiotyzmu idioty.
Myślisz, że to nie ty masz rozwiązać ten konflikt, skoro to nie ty do niego doprowadziłeś. Wyobrażasz sobie, że robiąc pierwszy krok na drodze do załagodzenia sytuacji, poniekąd przyznałbyś, że bierzesz częściową odpowiedzialność za idiotyzm drugiej osoby. Musiałbyś wtedy uznać, że to wszystko do pewnego stopnia twoja wina, skoro to ty powinieneś podjąć działania na rzecz pokoju. Dlaczego jednak rozmowa o poglądach, niekoniecznie nawet idiotycznych, jest generalnie taka trudna, że przypomina porozumiewanie się w dwóch obcych językach? Przecież istnieją obiektywne fakty, dane i uniwersalne ludziom wartości. Autor zwraca też uwagę na bardzo ważną zależność. Mianowicie dyskutując, przedstawiając swoje racje, prawie zawsze staramy się przemawiać z pozycji autorytetu. Zapominamy przy tym jednak, że aby zostać przez kogoś uznanym za autorytet, niezbędne jest pewne zaufanie drugiej osoby do nas, którego w rozmowach zazwyczaj jednak nie ma. W rozmowie z prawdziwym idiotą, czyli człowiekiem o prawdziwie ignoranckim podejściu do poszukiwania prawdy, jest jednak jeszcze gorzej. Głównym problemem, jaki napotyka dyskurs moralizujący kierowany do dowolnego idioty, jest zatem fakt, że zakłada on istnienie choćby minimalnej wspólnej płaszczyzny, na podstawie której dałoby się dyskutować i oceniać własne zachowania. W przeciwieństwie jednak do dzieci i w ogóle do wszystkich tych, z którymi łączy nas bliska więź, idioci nie mają żadnych powodów, by przyjmować nasz system wartości, ani wysilić się, żeby go zrozumieć, a później ewentualnie zakwestionować. Kiedy konfrontujemy się z kimś, kto nawet nie chce ustanowić z nami wspólnych reguł gry, zrozumienie staje się niemożliwe. Wszyscy doświadczają zatem ogromnej bezsilności. Dlaczego idioci nie chcą negocjować? Dlatego, że nie widzą w tobie żadnego autorytetu. Takich ślepych uliczek w podejściu do idiotów autor opisuje jeszcze mnóstwo. Ale książka miała być przecież chociaż odrobinę pocieszająca. Jak w takim razie powinniśmy się zachowywać, kiedy napotykamy idiotów, żeby nie zniżać się do ich poziomu? Rozdział trzeci. Jak postępować z idiotami? Maxime Rovere w swojej książce zwraca tak naprawdę uwagę na trzy strategie rozsądnego obchodzenia się z idiotami. Podsumowując w największym skrócie to, o czym mówiliśmy. Przekonaliśmy się, że idioci wprawiają nas w pewien stan emocjonalny, że ów stan wyznacza kres wszelkiego zaufania, że ta katastrofa interakcyjna jest obopólna i rozsadza wszelką zdolność do komunikacji i że w miarę jak tracimy kontakt, narasta nasze pragnienie odbudowania go za pośrednictwem autorytetu. Ten autorytet umacnia się niewprawnie przez stosowanie żargonu, odwołania do moralności lub prawa oraz rozmaite reakcje, które pełnią jedną i tę samą funkcję. Mają odbudować nadwątloną więź przez nadanie jej innej formy, postawy agresywnej, gwałtownej, dominującej czy wręcz destrukcyjnej. Żeby nie skazać się na wojnę z idiotami, która byłaby wojną wszystkich ze wszystkimi, możemy tylko sięgać na przemian po trzy strategie.
Negocjować z tymi, którzy są do tego zdolni. Skłonić do rozwoju tych, którzy na to pozwalają. Zostawić w spokoju tych, którzy odmawiają. Co to oznacza w praktyce? Aby móc z kimś negocjować lub też popchnąć go na ścieżkę rozwoju, lub też rozpoznać, od kogo najlepiej trzymać się z daleka, trzeba przede wszystkim umiejętnie podejść do takiej osoby i w odpowiedni sposób rozpocząć z nią i poprowadzić rozmowę. Po pierwsze, zdaniem autora kluczowe jest zachowanie spokoju i taktu. Wiem, łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale wierzę, że nagroda jest warta wysiłku. Autor zauważa zresztą nawet, że poniekąd to właśnie dzięki idiotom mamy możliwość wykazać się naszymi cnotami, udowodnić niejako, że sami idiotami nie jesteśmy. Od momentu, kiedy idiota zaczyna psuć atmosferę i deptać to, co uznajesz za istotne, jednocześnie oferuje Ci cudowną okazję do udowodnienia Twojej wartości. Nie bądź grubiański i zaślepiony, nie wykonuj pochopnych ruchów. Właśnie teraz możesz się wykazać inteligencją i taktem. Te cnoty same w sobie nic nie znaczą. To właśnie przez idiotę i dzięki idiocie nabierają sensu. A jak najlepiej możemy wykorzystać nasze cnoty cierpliwości, szacunku do drugiego człowieka i po prostu empatii? Zdaniem autora przede wszystkim musimy się nauczyć słuchać i nawet, a może i zwłaszcza idiocie, powinniśmy pozwolić się wygadać. Skutki fajerwerków, które gwarantuje nam ludzki idiotyzm, zdołamy jednak opanować tylko, jeśli raz na zawsze porzucimy konceptualizację, to znaczy oceny, i zaufamy bez reszty sile narracji. Idioci cierpią. Nawet jeśli przemawiają innym językiem niż ty, pozwól im wytłumaczyć przyczyny tego cierpienia. Wysłuchując ich skarg i zachęcając do tego, by mówili co chcą, zrealizujesz jednak ostatecznie własny cel. Odbudujesz odrobinę zaufania i ułatwisz sobie życie. Rozdział czwarty. Czy wszyscy jesteśmy idiotami? Na koniec myślę, że powinienem jeszcze zwrócić uwagę na to, co jest moim zdaniem głównym przesłaniem tej książki. Bo choć wszyscy miewamy doświadczenia z zgrabnie opisanymi w książce idiotami, to jednak można odnieść wrażenie, że autor traktuje trochę z góry bardzo dużą część społeczeństwa. Ja jednak po lekturze Co zrobić z idiotami mam trochę odmienne przemyślenia. Moim zdaniem, chociaż autor klasyfikuje pewnych ludzi jako idiotów, to jednak bardziej chodzi mu o pewne postawy i zachowania niż konkretną ludzką tożsamość. I teraz, zdaniem autora, największym źródłem rozprzestrzeniania się idiotyzmu są nasze reakcje na niego. I jak już kilkukrotnie wskazywałem w tym materiale, najłatwiej właśnie w reakcji na idiotyzm samemu zachować się jak idiota. Dlatego też moim zdaniem książka Maxima Rovera bardziej niż o idiotyzmie jest o komunikacji między ludźmi, z którą jest ostatnio coraz gorzej, a o którą naprawdę warto zadbać. I teraz, jeżeli tylko zauważymy, jak często sami potrafimy zachowywać się jak idioci w rozmowie z innymi ludźmi, to mamy szansę coś zmienić, mamy szansę coś poprawić i finalnie sprawić, że tego idiotyzmu w naszym świecie będzie mniej. Wiedzieliśmy od początku, że wszelki idiotyzm rodzi inny idiotyzm.
Ci, którzy chcą się pozbyć idiotów albo zrównują swoich przeciwników z idiotami, sami przyczyniają się do zasilenia szeregów idiotów. Właśnie z tego powodu mogliśmy się do nich zbliżyć tylko z wykorzystaniem zwierciadła. To również dlatego ta książka zachęca Cię, byś po jej lekturze poczuł się większym idiotą niż wcześniej. Teraz wiesz bowiem, że obrona inteligencji nie polega na uznawaniu się za zdolnego czy doświadczonego. To raczej wyrażenie czystej woli nauczenia się czegoś, czyli spojrzenia na siebie jak na podmiot, który teoretycznie nie ma racji. I jak najwięcej takiej właśnie postawy, takiej otwartej głowy chciałbym bardzo mocno życzyć tak sobie, jak i Wam na zakończenie tego odcinka. Ja jeszcze raz serdecznie polecam lekturę Co zrobić z idiotami i jak samemu nie wyjść na idiotę. Mi się ta książka bardzo spodobała. Link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka. Zapraszam też serdecznie do dyskutowania. Jestem bardzo ciekaw tutaj Waszych opinii, Waszych poglądów. Spokojnie, nie nazywajmy się tutaj absolutnie, bardzo to proszę, idiotami w komentarzach. Spróbujmy właśnie może w taki ten inny sposób, trochę bardziej wysłuchania się, spojrzenia z empatią, dopuszczenia do siebie, że możemy być w błędzie, podyskutować, porozmawiać o tym, czym jest ta inteligencja i czym są te zachowania naprawdę idiotyczne w tym naszym życiu. Może coś konstruktywnego z tego jeszcze wyniknie. Zapraszam też serdecznie na Instagram po jeszcze więcej różnych inspiracji, cytatów też pewnie z tej książki będzie się tam pojawiać, podsumowanie tego odcinka w takich najważniejszych punktach, więc myślę, że też warto mnie tam obserwować. Zapraszam, zostawcie subskrypcję, jeśli jakimś cudem jeszcze tego nie robiliście i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.